Byłam przed chwilą w moim jednym z ulubionych lumpeksów. Nie byłam tam z kilka miesięcy, ale to, co się tam dzieje teraz, to jest jakaś masakra, jeżeli chodzi o ceny. To jest lumpeks dla bogaczy i stwierdzam, że już nigdy nie będę tam szła, bo to, co się tam po prostu dzieje z cenami, to zobaczcie sami. Dobra, to jest ten lumpeks, to jest Vive Profit, taka sieciówka, która jest w całej Polsce. No i sobie tak weszłam, mówię, fajna kurteczka, co prawda mam, ale zobaczymy, ile kosztuje. No i proszę, osiemdziesiąt złotych. A jak możecie zauważyć, to nowa z metką nie jest i jest trochę zniszczona. Taka ładna marynarka, fajny kolor, taka stylowa. Mówię, ile? osiemnaście złotych, a potem patrzę, czterdzieści osiem. Co poszło nie tak przy wycenianiu tych rzeczy? Zwykły t-shirt, niczym się nie wyróżniający, gdzie powinien kosztować pięć złotych, a kosztuje trzydzieści dwa złote. Nie wiem, co bym musiała zrobić, żeby dać tyle za ten t-shirt. Dodatkowo powiem Wam, że to nie był najdroższy dzień, bo jeszcze było minus dziesięć procent. Żeby nie było, że pokazuję jakieś drogie rzeczy,